czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W kierunku czerwonej planety startuje misja Mars Pathfinder. Misja otwiera nowy etap w badaniach planety. Na trajektorię przelotową sondę wynosi rakieta Delta dwa. Cel misji: wypróbowanie nowego sposobu lądowania oraz przetestowanie samobieżnego pojazdu Sojourner. Po siedmiu miesiącach sonda dociera w okolice czerwonej planety. Mars Pathfinder wchodzi w atmosferę planety z prędkością siedmiu i pół kilometra na sekundę, wprost z trajektorii dolotowej, bez żadnych pośrednich manewrów na orbicie okołomarsjańskiej. Tarcie atmosferyczne zmniejsza prędkość sondy do czterystu metrów na sekundę. Na wysokości około ośmiu kilometrów otwiera się spadochron. Prędkość maleje do około sześćdziesięciu pięciu metrów na sekundę. Lądownik na wysokości trzystu metrów otaczają poduszki powietrzne. Na wysokości około stu metrów włączają się silniczki hamujące. Po chwili lądownik spada z wysokości około dziesięciu metrów na powierzchnię planety. siedemnasta zero siedem czasu Greenwich. Lądownik podskakując toczy się po powierzchni Marsa. Po wyhamowaniu otwierają się baterie słoneczne. Wschód słońca na Marsie dostarcza energii urządzeniom pokładowym. Pathfinder jest gotowy do zadań.